Świat rozpędza się coraz bardziej, zmierzając w bliżej nieokreślonym celu. Zmiany cywilizacyjne zachwycają, rodzą niepokój, przerażają. To, czego teraz doświadczamy, dla przeciętnego człowieka stanowi niepojętą tajemnicę. W jakim kierunku zmierza ludzkość? Czy jesteśmy już blisko apokaliptycznej wizji końca dziejów? A może to my, rozpędzeni walką o przetrwanie, dobrobyt, unicestwiamy w sobie jedyny, prawdziwy sens naszego istnienia? Czy biblijna apokalipsa musi się wypełnić? Czy dla nas będzie ona mieć tragiczne zakończenie? To zależy także od naszych osobistych decyzji.
Droga do wieczności prowadzi przez ten świat. My się już drugi raz nie narodzimy. Drugi raz nie ma reinkarnacji. Nie przyjdziemy po raz drugi tu, żeby coś naprawić.
W filmie kecharitomene postaramy się odkryć tajemnicę naszego ludzkiego powołania poprzez pryzmat najważniejszych objawień maryjnych. Opowiemy o tym, co możemy zrobić, aby być gotowym na to, co nieuniknione. Przedstawimy wezwania i ostrzeżenia Maryi skierowane do ludzkości. Pokażemy, że grzech rzeczywiście istnieje i mocno zakorzenił się w świecie oraz w samym Kościele. Czy posłuchamy głosu naszej Matki, który być może jest dziś dla nas ostatnią drogą do ocalenia duszy?
Ten naród mnie wielbi ustami, a ich serca są daleko ode mnie. Bóg o tym mówi bardzo mocno.
Coraz częściej nasza pobożność maryjna jest powierzchowna i sprowadza się tylko do ckliwego odmawiania zdrowasiek i śpiewania pieśni. Czy tego właśnie chciała Maryja, objawiając się ludzkości tak wiele razy? W filmie kecharitomene przedstawimy to, co łączy wszystkie orędzia Maryi, czyli wezwanie do nawrócenia, powrotu do Boga i bliskości z Nim poprzez poświęcenie się jej niepokalanemu sercu.
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Na pewno w dzisiejszym świecie łatwiej jest się zagubić niż odnaleźć. Bo tyle ofert na co dzień. Ofert życia bez Boga, bez Kościoła, bez wiary, bez zobowiązań. Zauważmy, że to jest łatwe, to jest wygodne. Tylko co potem?
Zbawienie naszych dusz jest jedynym celem wszystkich objawień maryjnych. Pokuta, modlitwa różańcowa, a w konsekwencji osobista przemiana to jedyna droga do ocalenia.
Fajnie usłyszeć, że mamusia mnie kocha, fajnie usłyszeć, że ona się wstawia za mną u swojego syna, ale też mi mówi o moim grzechu, mówi o mojej słabości i do czego ten grzech i ta słabość może mnie kiedyś doprowadzić, zniewolić.
Pragniemy, aby ten film pomógł nam wspólnie odkryć tajemnicę kecharitomene, tajemnicę, która wyraźnie wskazuje kierunek i cel naszego istnienia, czyli życia wiecznego z trójjedynym Bogiem. Poznajmy na nowo Maryję pełną łask, aby się w niej naprawdę zakochać i dzięki niej otrzymać dar nieustraszonego serca, gotowego do wciąż trwającej walki duchowej, walki miłością o nasze dusze.
Popatrzmy, jak wielu ludzi boryka się dzisiaj z ogromnymi problemami, z ogromną frustracją, depresją, myśli samobójcze. Z czego to się bierze? Gdzie jest źródło tego, co młodzież nazywa bezsensem?